Co żeś się tak do góry zapatrzyła?
No bo zobacz, to tam wygląda, jakby pozostałości po schodach były takie w dół szły. No nie wiem, czy to będzie widać.
Cześć, siemanko, z tej strony Lost Place R. Zapraszamy Was na kolejny odcinek z cyklu Historyczne Środy. Dzisiaj zabieramy Was na zamek Kirkel.
Zapraszamy, chodźcie z nami.
Chodźcie z nami. Miejscówka, na którą dzisiaj idziemy, jest oczywiście nagrywana do Historycznej Środy, ale słuchajcie, nasz zamek jest ogólnie zamknięty na ten moment, bo prowadzą tutaj jakieś prace remontowe. Także będzie się to wiązało poniekąd prawie z urbexem. Tak trochę na nielegalu, nie?
No, trochę tak.
No ale ktoś tu przed nami też wychodził z tego zamku, także ludzie sobie tutaj przychodzą, a my już kierujemy się w stronę naszej budowli.
No dokładnie. O,
O, może uda się nawet wejść na wieżę.
zobaczymy.
No, no niestety nie wygląda to tak jakoś fajnie, jak stoją te kontenery, te auta, ale może zaczniemy tutaj od tej y, wioski rycerskiej, co?
Aha, no dobra.
Zaczniemy na dole i lecimy dalej do góry.
Okej.
Tak więc w tej chwili znajdujemy się na dolnej części zamku, a tak w zasadzie w wiosce zamkowej, w miasteczku zamkowym, które tutaj zostało stworzone do różnego rodzaju eventów, głównie letnich. Można tutaj przyjeżdżać właśnie na takie imprezy, również z dziećmi. Dzieciaki się tu uczą rzemiosł, jakie były wykonywane tak w czasach średniowiecza i nie tylko. O, tu nawet jakieś mamy, słuchaj, zobacz, z piaskiem coś. Hop. I całe ręce brudne.
No.
E, na pewno był tak jak wszędzie. Kowal, piekarz. E, zresztą przejdziemy się kawałek i zobaczymy, nie, jak to wyglądało. O, tutaj mamy jakieś herby, pewnie jakieś rodowe, zamkowe, tak?
No, pewnie tak.
No, tutaj jak zobacz, o, właśnie mamy takie e, miejscóweczki, gdzie pewnie w czasie tych eventów odbywają się te wszystkie imprezy. Tutaj pewnie siedzisz, tak, wcinasz grilla, pijesz sobie winko, piwko, soczek.
No. Piwko. Tu masz jakiś ten
Fontanna. Taka malutka.
źródełko.
Tak, u góry mamy zamek. Jeżeli chodzi o zamek, to tam z niego tak naprawdę wiele nie zostało. Została jedna wieża z dwóch.
Już takie typowe ruiny.
Tak, typowe ruiny, ale jeżeli chodzi o zamek, to opowiemy tam na górze troszeczkę więcej. Chciałbym zobaczyć, czy są tu jakieś typowe dla właśnie wykonywanych rzemiosł miejscówki.
Wiesz co, to chyba dopiero rozkładają jak...
Zobacz, piec.
No, no tak, ale jak są imprezy.
Co tu było?
No kuchnia pewnie. No zobacz, tu światło się świeci.
No światło się świeci, patrzcie.
Aha.
Dobra, lecimy dalej. Nie, mi chodzi, co tutaj mogło być odwzorowane.
Aha, aha.
Czy jakiś piekarz, czy...
Ale generalnie zobacz, tutaj są tylko miejscówki takie poustawiane właśnie do imprezowania.
Dokładnie tak.
A tutaj przed nami e, była knajpa swego czasu. Może nawet funkcjonuje, ale tak jeżeli zamek jest zamknięty, to pewnie i knajpka jest zamknięta, nie?
No, tam coś remontują na początku. Tam ten, kostkę brukową kładli, nie? Nową.
Chyba tak. Także to też przystosowane tutaj do tego, żeby, nie wiem, goście mogli sobie usiąść, zjeść i wypić. To co, jeżeli chodziłoby o tą dolną część, no to chyba byłoby już na tyle. E, I powoli będziemy się za chwilę już kierować na górę, na zamek.
Idziemy do góry.
To co, ty będziesz fotki teraz jeszcze cykać, a ja e, tutaj...
No, sorry.
A, to ja teraz nie przejdę, jak robić zdjęcia.
Dobra, już.
E, musimy się wrócić, bo nie wiem, czy tą stroną dojdziemy do góry.
Też nie wiem, nie pamiętam.
Jakieś koła od wozów jeszcze tutaj. Fajne, nie? Możesz też cyknąć fotkę. Także to, to taki fajny klimacik zrobione. No i tak jak mówię, najlepiej jest tutaj przyjechać latem, e, kiedy e, coś tutaj się dzieje.
No teraz to tutaj jest zastój. Cisza, nikogo tu nie ma.
Dokładnie. No teraz jesień, zima, to już będzie, wiesz, nic się nie będzie działo takiego ciekawego.
No.
No to co, ruszamy na górę. Mam nadzieję, że to nie jest e, tutaj nigdzie niczym ogrodzone, bo tak jak widziałaś, tam coś robili z drugiej strony i tu też jakieś siatki widać, ale nie, tam wydaje mi się, że e, wejście będzie bezproblemowe.
No. No właśnie.
No i najbardziej chcielibyśmy wejść na tą wieżę na górze.
Jeszcze nie byliśmy, nie?
No, ja byłem.
A, to ja nie byłam.
Ja byłem kiedyś tutaj, ale jeżeli są tutaj prowadzone prace remontowe, no to być może okazać się, że no super widok jest z samej góry. Tutaj z tego zamkowego placu dziedzińca też będzie widok, ale nie taki jak właśnie z tej e, zamkowej wieży.
Wierzę.
To co, w tamtą stronę mamy zagrodzone, nie przejdziemy.
Nie, ale tu do góry idzie iść, zobacz. Chyba, no przynajmniej tutaj tak wygląda.
Nie no, to już, to, tak, tutaj zobacz. I nawet brama jest na wieży otwarta. Tylko, wiesz co, wydaje mi się, że drzwi tam jeszcze były.
A nie ma tam żadnych drzwi potem? No to idziemy zobaczyć.
To co, sprawdzamy, bo jeżeli będzie otwarta, to od razu wchodzimy na wieżę, bo żeby nie było tak, że ktoś tu jeszcze nam przyjdzie i to zamknie za chwilę.
Żeby nas nie zamknął.
Ty, o tym nie pomyślałem. Dobra, będziemy dzwonić, że jesteśmy na wieży na zamku Kirkel i żeby nas ratowali.
Okej. To co, idziemy?
No jasne.
Okej. Jest otwarte. To znaczy otwarte, tu nie ma drzwi w ogóle, także
No to jak nie ma drzwi, to lecimy do góry.
idziemy do góry.
O, i dobrze, że wzięliśmy lampę. Przyda się.
Chociaż nie, zobacz, tu jest światło.
A, światełka jakieś, o widzisz.
Nie jest źle.
To nawet nie trzeba.
Ale na wszelki wypadek odpalimy. Nie będziemy liczyć, ile jest tutaj schodów. Nie chce mi się.
Pewnie troszkę, co?
No pewnie troszkę, także e, jedyną fajną opcją jest właśnie to, że udało się tutaj wejść. Słuchajcie, poświeć troszkę wyżej, jakbyś mogła. I tak tutaj właśnie w tą e, jedną e, wieżą, e, która pozostała, tak, bo były tutaj dwie e, i ogólnie ta wieża, po której teraz wchodzimy, e, ona została odrestaurowana, jak dobrze pamiętam, w latach pięćdziesiątych. E, także troszkę czasu temu, e, ponieważ ten zamek uległ kompletnemu zniszczeniu, ale to o tym opowiemy Wam troszeczkę później. Słuchajcie, idzie się i się idzie, nie?
No i końca nie ma.
Końca nie ma, a końcem końców, żeby nas tutaj po prostu nie zamknęli.
<laughs> No to by był
Ale czujesz? Schodzimy na dół zamknięte.
To by był numer.
Brak zasięgu.
Jel.
I śpimy w wieży. No ale jak na księżniczkę przystało, to by spała w wieży.
Ty, jeszcze daleko.
Jeszcze, jeszcze. Patrz, tu mamy jakieś półpiętro.
Tu możemy sobie zrobić przerwę.
Co robimy postój?
<laughs> Chwilkę.
Dobra, słuchajcie, robimy chwilę postoju. Póki co stąd jakoś te widoki jeszcze nie są mega.
Ale to się wydaje, ale tu jest wysoko.
No jest wysoko, zobacz, ile jesteśmy już nad ziemią.
No. Oj, troszkę się zmęczyłam.
No dobra.
Co, idziemy dalej?
Tak, idziemy dalej.
To prowadź.
Jeszcze kawałek. Im wyżej, tym bardziej światło zaczyna razić, ale wiesz co? Jakoś mi się tu wydaje to inaczej.
Co inaczej?
Ja... Ja byłem pewien, że ja stąd widoki podziwiałem z tej wieży.
A tu kraty są przybite.
A może ja zamki pomyliłem? Ej, naprawdę mówię, bo ja byłem pewien, a może to było w Saarburgu?
No widocznie gdzie indziej.
No na pewno gdzie indziej, bo
No dobra, widoki ten, ale za krat, nie?
no tak nie za bardzo będzie widać coś. Kuźwa, ja zamki popierniczyłem na sto procent. Dobra, to opowiadaj, co zobaczyłaś przez te zakratowane okna.
No widoki po prostu. Z jednej strony las, góry, z drugiej miasteczka.
E, tak, a miasteczko zostało dobudowane tutaj chyba w czternastym albo w piętnastym wieku e, pod zamkiem e, i zostało nazwane Kirkel e, na cześć właściciela von Kirkel, tak?
A, widzisz.
Także stąd się wzięła nazwa tego miasteczka, w którym jesteśmy. Tędy wchodziliśmy. No i nie wiem, czy coś tutaj...
No nic, możemy przejść dookoła i schodzimy na dół.
No jasne, bo no bez sensu tutaj.
Idziemy dalej.
No jedyne, co właśnie możemy pokazać tylko w ten sposób. A może uda nam się zamek na dole zobaczyć? Zobacz tą drugą stronę. Jest szansa?
Tak, tu masz.
O!
Albo tu lepiej nawet.
Tak z tej strony, patrz.
Gdzie? Tutaj?
No. Ta jedna ściana, co została jeszcze.
Tak. I zaraz zobaczymy, czy jest jakiś plan zamku rozrysowany na dole. To moglibyśmy...
Okej. Co? Idziemy na dół?
Tak, idziemy na dół. Będziemy mogli coś może przybliżyć wtedy. Panie przodem. My chyba docieramy już tutaj gdzieś do wyjścia i co? Mówisz, że będzie otwarte?
No mam nadzieję. Jest otwarte.
Tere, otwarte.
<laughs> Oj.
Także nie jest tak źle. Hop. A tutaj te widoki, które chcieliśmy wam pokazać. Niestety zakratowane okna, ale zobacz, że ja pomyliłem, kurde, te zamki. Do góry.
A z, z którym zamkiem ci się pomyliło?
Z Saarburgiem chyba.
Aha, okej. Co, idziemy dalej?
Jest. Idziemy dalej. Hop, hop, hop. A czekaj, bo ja jeszcze zapomniałem czegoś, rekwizytów naszych dzisiejszych.
Wiem.
No to ja wracam się po rekwizyty.
Dobra.
Co jest jakaś tutaj? E, są jakieś plany, ale
No jakieś plany są tutaj. Bądź tu mądry z tego.
tutaj jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tutaj te zielone oznaczenia, ale... A!
A to pewnie ta wieża, nie? To okrągłe to jest ta wieża.
Tak.
To my jesteśmy tutaj, tak?
Tu tak, ale chodzi o to, że...
Tu. A tu jest ta ściana, co została chyba, nie?
Y,
Paweł?
tak, to jest ta ściana.
No, czekaj.
Ale mi chodzi o to, żeby znaleźć tutaj, czy tu było rozrysowane, gdzie była ta jeszcze jedna wieża, wiesz? Bo tutaj były dwie wieże, one były wbudowane w trzynastym wieku.
Hmm.
Dobra, jak to rozgryziemy, to wrócimy do tego, a my idziemy do naszego zamkowego baru.
Dokładnie. A pokazałeś, jak ten zamek wyglądał?
A gdzie jest namalowane? Już idę. A my dzisiaj robimy sobie imprezkę na zamku. Słuchajcie, bo tutaj tak, dotarliśmy do takich wniosków, że tu gdzieś musiała być kuchnia.
No tak pisze z tego, z tego wynika.
Ende vierzehn der runde Turm entstand anstelle der Kirche.
Pod koniec czternastego wieku.
Kirche. Mhm.
No a tu zobacz, jakieś wykopaliska były, czy...
E, tak, e, są tutaj, były prowadzone prace wykopaliskowe. To wiem.
Tylko rozkminiam, gdzie to jest, bo no nie wiem, czy to jest tutaj.
No czekaj, nie, to na pewno nie jest tu, bo tam są obok schody, widziałaś?
No tutaj są schody. To to nie, to, to może gdzieś niżej jest.
No dobra, no myślę, że jak będziemy wracać... A poczekaj, może to jest z tej części zamku.
A, bo tutaj są schody, no.
Słuchaj, bo oni tu jakieś prace wykopaliskowe prowadzili i się okaże, że o, po prostu zamek jest zamknięty z tego powodu, że te prace są tutaj prowadzone. Może jakieś skarby odkryjemy. Jak mamy szpadel, to idziemy kopać.
No okej, a jeszcze tutaj mnie zastanawia, co to było.
Jakaś studnia.
Studnia chyba, nie?
sto procent to była studnia. Oczywiście.
Okej.
Tak.
No tak, tam jeszcze jest woda.
To była studnia. Aby zdjęcie było wyraźne, wyciść obiektyw. I potem będziesz na mnie zła, a ja znowu powiem, znowu jesteś bez aparatu.
Tak.
No, Aneta tutaj robi zdjęcia na tle tutaj zamku i naszego dzisiejszego tutaj winka. Jakby ktoś pytał, to wino jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i kupione było w Lidlu. Także majątku nie wydaliśmy.
Bo my się nie lubujemy za bardzo w winach.
Dokładnie, wina nie pijemy za bardzo, a koszt tego wina to może dwa bochenki chleba.
No i dobrze, i wystarczy.
I wystarczy. Tylko dla smaku. Ważne, żeby było słodkie i różowe.
Popatrz, jakie fajne te. Tu masz wypisane kilometry od Kirkel w danych kierunkach.
No to zaraz to pokażemy. Także zobaczcie, faktycznie Marsylia sześćset osiemdziesiąt jeden, Barcelona dziewięćset pięćdziesiąt osiem, Saargemünd, czyli jedna z naszych ulubionych e, miejscówek e, i urbexowych, i takich do spacerowania.
Lizbon, miejscówek.
Luksemburg osiemdziesiąt dziewięć, no ale to nas nie zaskoczyli.
Londyn, Bruksela.
Jerozolimę tutaj mamy trzy tysiące trzydzieści dwa kilometry.
Czekaj, ja w tą stronę idę.
Ok.
Köln. Czekaj, muszę.
Hamburg pięćset trzynaście. Jakbyśmy chcieli stąd lecieć teraz nad morze, to mamy pięćset trzynaście kilometrów. Frankfurt sto czterdzieści, na lotnisko niedaleko. Zweibrücken dziesięć.
Kaiserslautern. O, Homburg.
Monachium trzysta czterdzieści dwa. Wspomniana wcześniej Jerozolima trzy tysiące trzydzieści dwa. No i co? I zatoczyliśmy koło.
Rzym.
Pokaż nasz artefakt dzisiejszy. O! I co? A my się będziemy teraz rozkoszować winkiem. To co? Po lampce za ten kolejny y, wypad na historyczne środy, na kolejny zamek.
Dokładnie, znowu winko.
Zawsze kapslowane, bo nie mamy korkociągu. Znaczy może mamy, ale nie wiem.
Nie mamy.
Jak się wina nie pije, to się nie ma korkociągu. To co?
Prosto.
Zdrówko.
Zdrówko.
Jak?
Dobre. Dobre, bo półsłodkie.
Może być. Słodkie chyba nawet.
Nie, bardziej półsłodkie.
Tak?
No, dobre.
No nie wiem, ale klimat jest mega fajny, naprawdę. Także
Jak zawsze na takich ruinach zamku, nie?
tak, te ruiny zawsze są naprawdę ciekawe. A jeżeli chodzi o zamek, słuchajcie, no to zamek e, tak naprawdę e, przez swoje tutaj e, wszystkie stulecia wielokrotnie zmieniał właścicieli. E, byli to hrabiowie z Zarwender, e, byli to hrabiowie von Kirkel i wiele, wiele innych rodzin. E, Zamek bardzo ucierpiał w wojnie trzydziestoletniej, e, następnie był strawiony przez kilka pożarów i generalnie jego cała tutaj egzystencja zakończyła się w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym, również prawdopodobnie podczas pożaru. Także ta historia nie jest jakaś tutaj wielka, ogromna. Swego czasu był też on dość mocno ufortyfikowany, ale generalnie jest to taki, nazwijmy, zamek taki spokojny był bardziej.
Dokładnie.
Dokładnie. Także co? Jeszcze raz zdrówko i lecimy dalej. Tak więc my już kończymy powoli naszą degustację. Tak naprawdę no to bardziej ja już ją kończę, bo e, pamiętasz wypad na zamek e, w Kaiserslautern.
Dokładnie, <laughs> pamiętam.
O la la, tam też był artefakt, były te i były inne takie przedmioty właśnie tego typu. No i potem jak schodziłem z tej górki, to już tak gdzieś tam zachwiało delikatnie, nie?
<laughs> No.
No, także, ale to też fajnie, czasami trzeba się odstresować. E, tym bardziej, że jutro mamy wolne, nie? A nie, pojutrze mamy wolne.
Pojutrze mamy wolne, jutro nie mamy wolnego.
No dobra. No niestety, no ale dobra. Słuchajcie, przejdziemy się jeszcze później tutaj w dół. Pokażemy Wam zejście drugą stroną z tego zamku. Miejmy nadzieję, że uda nam się tamtędy zejść i prawdopodobnie to właśnie tam są też między innymi prowadzone te prace wykopaliskowe. Może coś zobaczymy, może coś znajdziemy, może wrócimy bogatsi o jakąś koronę królewską. Kto wie, nie wiadomo. Nie wiadomo, że nie zabiera się ani z urbexów, ani na historycznych śladach, zresztą nigdzie się nic nikomu nie zabiera, ale popatrzeć jest fajnie i warto. Także co, za chwileczkę lecimy na dół, nie? Co, ten dzisiejszy odcinek to bardziej na takim chillu, nie?
Na takim luziku, no dokładnie.
Tak, zamek malutki, niewiele tutaj na temat tego zamku można wyciągnąć.
No nie ma tu gdzie chodzić, tu jest tylko ta jedna wieża i, i ta ściana i tu w sumie nic już nie ma.
Tak, dokładnie, także to są jedyne tutaj pozostałości po tym zamku, ale za to zobaczcie, jaki tutaj piękny zachód słońca będzie się powoli robił.
Jeszcze fajna pogoda, słoneczko świeci.
Tak, fajnie dzisiaj jest, nie? Także idealnie.
Winko do tego.
Nie, tak jak mówię, prawda? Taki totalny chill, bez spiny. Jak film wyjdzie, tak wyjdzie.
Dokładnie.
To jest dzisiaj taki naprawdę odcinek na...
Dokładnie. Na luziku po prostu, bez stresu.
Dokładnie. Co żeś się tak do góry zapatrzyła?
No bo zobacz, to tam wygląda, jakby pozostałości po schodach były tak w dół szły. No nie wiem, czy to będzie widać.
No faktycznie, tam y, poniżej okien kilka metrów.
No, no, no jest takie coś, taki zarys, nie? Tak jak...
No jest, ale wiesz co? Ale schody z tej strony, czy tu byłoby coś dobudowane? Ciężko powiedzieć teraz, nie?
No ciężko powiedzieć.
Bo...
Jedynie co to możemy wywnioskować z tego zdjęcia tutaj. Czy tam były jakieś schody, czy nie. Ale tutaj nie, tutaj raczej nic nie widać takiego.
O masz, zobacz. To nie jest to miejsce tutaj? Połączenie. Tu jakiś...
Może, może.
Tam, tam jakiś dach był po prostu.
Może tak.
No bo tak ten zamek wyglądał, tak?
No to mamy zdjęcie już z tego, nie?
Tak, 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 zdjęcie było, dokładnie.
Ale wysoka.
No wieża jest wysoka, tak. Czy to tutaj były te wykopaliska, to wiesz co, nie wiem.
Chyba tak, tak, tak myślę.
Zobacz, tutaj jest też zagrodzone, wejście wzbronione. Das Verlassene Wege ist... Nie widzę.
No ja też nie widzę stąd. Na dół musimy zejść.
Czekaj, bo to coś ciekawego jest. Hop, lecimy, słuchajcie, coś tu zaczynamy. O, tutaj też mamy, słuchajcie, wejście zabronione, także nie wejdziemy. Kolejna tutaj mapka zamku. To była ta druga wieża, czy nie?
No właśnie, nie wiem, no to jest ta, co byliśmy w środku w niej, nie?
Wiesz co, zrobimy sobie zaraz zdjęcie i później na spokojnie to rozgryziemy.
Mhm.
A my, myślę, że tędy już będziemy schodzić po prostu. W...
Tak, my już wyjdziemy teraz. Innym i po prostu innym wejściem.
Dokładnie. Tutaj też mamy jeszcze jakieś pozostałości zamkowe, mury. No i co? I powoli. O, jeszcze jedna mapka, także jeszcze tutaj zajrzymy. O, nawet z całym zamkiem. No i tutaj właśnie z tymi y, pracami prowadzonymi. Patrz, mega, dobra, to twoja robota, ty będziesz robić zdjęcia, a później rozgryziemy, co to było dokładnie.
Dobra.
To co, słuchajcie, lecimy na dół i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Tym samym kończymy nasz kolejny odcinek z cyklu Historyczne Środy.
I zapraszamy na kolejne odcinki.
Zapraszamy!